Cześć, witajcie. Tak wygląda mój ryj. Co prawda nie jestem przyzwyczajony jeszcze do rozmawiania do kamerki, bo to jest dla mnie, no, może nie nowość, bo już kiedyś próbowałem, ale teraz tak jakby, no, mam chyba lepsze warunki, żeby takie coś zorganizować. Będziemy grali w horror, który nazywa się Outlast. Gra w niego w chuj ludzi. Gram też na innym mikrofonie, zobaczymy, jak on się sprawdzi. Mam nadzieję, że ustawienia dźwięku też jako tako ustawiłem. I oprócz tego co jeszcze? Wszystko będę montował w Vegasie, więc mogą się pojawić piksele. Momentami. Niewielkie, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądała ta jakość. Różnie to z nią bywa, nie? A Outlast to horror. A horrory są chujowe. A ja gram, no, w dzień, więc tym bardziej jestem chujowy, nie? Słaby i w ogóle. No ale dobra, nie będziemy tutaj pierdolić, tylko weźmiemy się do roboty. No tak, bardzo mnie ciekawi, no, graphic sexual content. Nie wiem, na czym to będzie polegało. Przekonamy się. To też podobno jest jeden z lepszych horrorów tego roku.
Department of Agriculture Salazar says changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Nawet chyba największa premiera, jeśli można to tak określić. Mogę ja coś robić?
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
Mogę jedynie ruszać myszką. Mogę ruszać myszką i podziwiać całkiem ładną grafikę jak na horror.
Crews in Arapahoe Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs. But do keep all pets at your home indoors between the hours of ten and three in the
Wychodzi na to, że jestem dziennikarzem, czy kimś w tym guście. Ciekawie. Słuchajcie, bo ja jestem w liceum aktualnie na profilu dziennikarskim. Jeżeli skończę jak ten cep, który akurat prowadzi samochód, a wiem, że źle skończy, to nie wróży to dobrze przyszłym dziennikarzom. Okej, dotarliśmy na miejsce. Mogę wysiąść? Czy nie mogę wysiąść? Confidential. Bla, bla, bla. Nie interesuje mnie to, co tam pisało. Baterie i mam na wyposażeniu kamerę z jakimś super zajebistym światłem w ogóle. Co za sprzęt! Wow. Miles Upshur. Spokojnie, jestem twardy, ja wiem jak grać, jak grać w horrory. Yeah!
Nie ma powrotu. What? Wow! Yeah! Już mi się bardziej ta gra podoba. Ojaj, nawet w ogóle parkour i te sprawy. Super. Zajebiste. Mogę coś tu? Wygląda bardzo przyjemnie. Bosko. Jest i moja kamerka, która ma baterię. No oczywiście, musiało być jakieś ograniczenie. Wygląda całkiem fajnie. What the... Okej, na razie spokój, spokój, spokój. Tu się naprawdę nic nie może złego wydarzyć. To jest bardzo spokojna okolica, to jest kurwa mój dom, ja tu mieszkam. Cały czas jakieś tutaj notateczki. Wow, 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 wow. Muszę się chyba zidentyfikować mocno z tym gościem, zintegrować, ponieważ on tutaj widzę dyszy, ma nogi, widać nogi, w ogóle tutaj kurwa zajebiście. Podoba mi się. Mount Massive Asylum. Dzień dobry. Ja tak wpadłem, bo jestem idiotą. Po co ja przyjeżdżam w takie miejsce? Na cholerę, tu w ogóle chyba są samochody jakieś wojskowe czy coś w tym guście. Na razie drzwi są zamknięte, więc tu może być problematyczne. Ewentualnie sprawdzimy bramę. Coś mamy. Okej. Chodzi na to, że... O, obczajcie to kucanie! To jest hardkorowe kucanie. Normalnie jakbym się tak kładł na ziemi. I się czołgał na czworaka. Saving. Bosko. Zamknięte czy otwarte? Zamknięte pewnie. Oczywiście. Słuchajcie, moja kamerka jest też trochę dupna. Może czasami ciąć obraz. Różnie to bywa. Mam nadzieję, że jednak mi nie tnie i wszystko jest ok.
Jakiś taki dziwny ambient się załączył. Czyżby tutaj tak. Bosko, bosko, idziemy coraz wyżej, podoba mi się naprawdę. Chociaż nie chcę wchodzić do środka, bo po co? No i tak, i teraz do tego okna. Wow. Też mogę zbliżać, ale nie. Ja nie chcę tutaj mieć bliskich spotkań z nikim. Mogę cały czas na włączonej kamerze, to już mi się bardziej podoba. Baterka, bater, baterka, bateryjka już trochę nam spadła. Co mnie bardzo w chuj niepokoi. Dobra. Oszczędzamy, oszczędzamy nam tutaj kamerkę. Nie, myślałem, że tam coś jest. Na szczęście nie. Co ta rę... Opiera się o framugi drzwi, ta gra jest mega! Ale jak mnie coś tak wystraszy tak serio, to już nie będzie. Bateryjka. Pasuje, nawet kamerę. No i jest przeładowanie. Może pojawi się później broń. Jestem ciekaw. Jakieś notatki. Nie chcę. Nie będę czytał. Nie na to teraz pora. Pora na wora. Rozumiem, zajęte. No ale to żeby cały kibel zamykać, okej, no spoko. Tak będę czuł się bezpiecznie, naprawdę. W horrorach zawsze zamykajcie za sobą drzwi. Jest i bateria. Jest i kola. Na razie całkiem przyjemnie. Już trochę gorzej, że muszę tutaj po kanałach wentylacyjnych się szlajać. Dlaczego mój gościu dyszy? Dobra, bo tu już jest zaj...
Na razie pełen luz. Tu nic strasznego nie może się wydarzyć. Choć tam jest dosyć ciekawie. Dobra, gdzie ja tu mam iść? Tędy chyba nie. Kurwa mać! Gdzie twoja głowa, gościu? Niech ta muza się wyłączy, bo ona niszczy mój mózg. A się wystraszyłem, ja pierdolę.
They killed us. They got out. The variants. You can't fight them.
Wow, ile tu jest? Ale czad.
You have to hide. You can unlock the main doors from security control.
Nie, dobra, nie, to nie jest czadowe. A, rozumiem, że to są wojskowi.
You have to get the fuck out of this.
Kurde, strasznie szybko bateria schodzi, jak mam włączoną tą całą noktowizję. A jak mam wyłączoną, to chyba nie schodzi. Ale to mroczne. Słuchajcie, no... Nasz gościu, protagonista pewnie będzie niemową. Tylko będzie dyszał i mnie tylko kurwa denerwował. Kibel, sprawdzamy. Piąteczka. No wiem, wiem, już tutaj bateria nie domaga. Tu wchodzi jakiś gościu. Zapytamy go o drogę. Albo nie. Tu też nie zapytamy. To jazda tu.
Little pig.
Łota. To nie było nawet straszne. Pff.
And who are you, then?
Twój stary.
I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Jakiego kurwa apostoła? To jest niemoralne z twojej strony, księżulku. Czy też pastorze. Maldonado. Escape the asylum. Access security control to unlock. Kurwa, zniknęło. Dobra, tak oto prezentuje się Outlast. To jest pierwszy odcinek tego całego porytego, posranego horroru. Dzięki serdeczne za oglądanie. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.